Czy pamiętam swój pierwszy bieg na pięć kilometrów? No i to jeszcze jak.
Było ciężko, ale jak skończyłam, byłam naprawdę dumna i szczęśliwa.
Przebiec piątkę to było moje marzenie i tak to się zaczęło.
Od piątki w terenie wszystko się może zacząć. Sprzątanie szlaków, muzykowanie. Kto wie co jeszcze.
Małymi krokami można dobiec daleko.
Można zacząć zupełnie nową drogę.
pięć kilometrów leśną trasą. Szybko, wolno, biegiem lub marszobiegiem. Zrób to po swojemu. W pojedynkę z rodziną lub przyjaciółmi. Sprawdź, kiedy City Trail z Nationale Nederlanden będzie w Twojej miejscowości.
Zastanawiasz się, czy warto biegać?
Możesz to sprawdzić w każdej chwili.
Zobacz, jak to było z nami.
City Trail z Nationale Nederlanden. Twoja droga już czeka.